Tomasz Straszewski. Na początku chciałem cię zapytać, wczoraj mieliśmy okazję chwilę porozmawiać, powiedziałeś, że nie masz klubu, nie masz stałego klubu. W takim razie gdzie się do tej walki przygotowywałeś?
Przygotowywałem się z moim kolegą razem w klubie Forma i Fit Expert Gym we Włocławku.
Okej, rozumiem. Bardzo mocno zacząłeś ten pojedynek. Taki był plan na walkę?
Tak, plan był taki, żeby skończyć w pierwszej rundzie, po to, żeby nie stresować kibiców, no i za bardzo się nie zmęczyć, bo zaraz po gali chcę jechać na dobrą pizzę.
Rozumiem. No ta pizza na pewno po tym zwycięstwie będzie świetnie smakowała.
Na pewno.
No nie wątpię. Chciałem jeszcze zapytać o doping, bo walczyłeś przed własną publicznością. Jakie to uczucie, kiedy wygrywasz i jest taka wrzawa na trybunach?
Powiem szczerze, że nie da się tego po prostu opisać. To są takie emocje, aż ciarki przechodzą. Także mega. Naprawdę dziękuję za ten doping wszystkim.
A powiedz mi jeszcze, co dalej planujesz? To była twoja druga wygrana, o ile się nie mylę? Zero porażek, co dalej?
Zobaczymy, co przyniesie życie. Na razie o tym nie myślę, tak jak powiedziałem, chcę zjeść pizzę, wypocząć, wrócić do treningów i potem zobaczymy.
Okej, dobra, to chciałbyś kogoś pozdrowić, w ogóle komuś podziękować na koniec?
Oczywiście dziękuję wszystkim osobom, które mnie wspierały, wszystkim, którzy mi pomagali w trudnych chwilach, kiedy robiłem wagę. Serdecznie chciałbym podziękować Kubie Kapelińskiemu, Grzegorzowi Kotrychowi za przygotowania oraz Darkowi Rzepińskiemu, który również bił się ze mną na tej gali. Wszystkim sponsorom, których oczywiście widzicie tutaj na bluzce. Naprawdę dziękuję wszystkim z całego serca.
Okej, ja ci dziękuję za wywiad i życzę powodzenia. Dzięki.
Dzięki bardzo.